Cześć, witam serdecznie. Odpalony i ku mojemu zdziwieniu nie szarpie. Ładnie schodzi tutaj z dawki paliwa. Nie czuję żadnych wibracji na razie na budzie. Może w tym wtryskiwaczu, no niby sprawny, ale może przymyli. Może coś tam wpadło, no nie mam pojęcia. No to teraz jakieś paski, nie paski do założenia. Na razie nie mamy tu żadnego sprzętu. A! No. I no gwizda! Gdyby tak zrobił przelot, nie będę świrował. No zobaczymy, co z tego wyniknie. Złoży się do kupy i będzie wiadomo. Może jeszcze tam gdzieś Grzesiek przyjedzie, podepnie się komputerem, zobaczymy. No bo to jeszcze gdzieś tam widzę, że teraz troszkę pochodził i bardziej się miesza. No ale to, co było, a to, co jest, to jest rewelacja. Bo nie szarpie tą budą. To na razie gaszę. Jakieś pierwsze testy dzisiaj będą. I może jutro w pole. <laughs> Pozdrawiam.